Hej wilk, dlaczego masz takie wielkie zęby?
Żebym mógł dobrze zjeść czerwonego kapturka i małe trzy świnki.
Cześć widzowie, dziś rozmawiamy z wilkiem w lesie,
Cześć, cześć widzowie.
który tu stoi.
Cześć widzowie.
Wilk, dlaczego jesteś włochaty?
No, dlatego, że byłoby mi ciepło w zimę na przykład, kiedy śpię pod gołym niebem, bo wilki żyją w lasach i nie mają ubranek tak jak dzieci.
Dlaczego masz czarny nos?
Bo se pomalowałem.
No nie wiem, a dlaczego masz ogon?
Żeby nie mergać.
To widzowie, na tyle, to ja idę.